Co w latach 80. można było przemycić w takim maluchu? Zobaczcie sami. Dobry moi drodzy, dzisiaj zabieram Was do miejsca, gdzie umarły marzenia setek tysięcy Polaków, a dla części z nich był to początek nowego życia, czyli do Muzeum Emigracji w Gdyni. Jest to jedno z najciekawszych muzeów moim zdaniem w Polsce, takich, które każdy powinien odwiedzić, chociaż na pierwszy rzut oka, no to wydaje się to taki temat niezbyt ciekawy, ale słuchajcie, no to jakie były losy Polaków za granicą, to jest po prostu coś niesamowitego. Ja tylko tutaj w skrócie przypomnę, że na przykład część naszych wojskowych potrafiła wyjechać wyszkolona z Europy i podbić jako piraci Morze Karaibskie, że mamy polskie wioski na Bałkanach, mamy je w północnej Afryce, mamy je w Ameryce Południowej, zresztą to już są takie wiralowe przypadki, gdzie do dziś zachowała się mowa polska i to taka XIX-wieczna. Jak ja załatwiałam Dawidowi Fazowskiemu właśnie spotkanie w jednej z tych polskich wiosek, to miałam okazję rozmawiać. No, coś niesamowitego, a tych języków kiedyś w Polsce było dużo więcej, brzmiały one zupełnie inaczej. Dziś będziecie, mam nadzieję, mogli je usłyszeć. Nie byłam już długo w tym muzeum, mam nadzieję, że tutaj ekspozycja się, jeśli się zmieniła, to tylko i wyłącznie na plus, bo ostatnio byłam tutaj w czasach, kiedy turystyka była jeszcze troszkę zakazana z wiadomych względów, więc część eksponatów była po prostu wyłączona z użytku. Dzisiaj niestety istety trafiłam na darmowy dzień, więc obawiam się, że mogą być troszkę tłumy, ale mam nadzieję, że uda mi się nagrać wszystko to, co bym chciała. I tak oczywiście koniecznie trzeba tutaj przyjść, bo to, co ja pokażę, to będzie zaledwie ułamek. Powiem Wam tak, że można tutaj śmiało spędzić 5-6 godzin, a jeśli chcecie szukać i drążyć swoich korzeni, to na pewno dłużej. Także już nie ma co dłużej gadać, zabieram Was, żeby Wam tutaj wszystko pokazać. Jak widzicie, to jest bardzo industrialna okolica, no bo tu dalej funkcjonuje port, a w tym budynku mamy właśnie muzeum. No to wchodzimy. Trzymamy kciuki za brak tłumów, ale chyba będzie średnio. Ekspozycja jest na pierwszym piętrze. Dzisiaj będę miała dobry test mikrofonu. <laughs> Zobaczymy, czy wyłapuje szumy, bo jest tutaj jakaś wycieczka szkolna. No jak widzicie, sam budynek robi duże wrażenie od wewnątrz. Tak to wygląda z góry. No jeśli chodzi o architekturę, to faktycznie adekwatne do tamtych czasów. A ja ruszam zwiedzać. Tutaj widzicie rozkład. Nie wiem, jaka jest wystawa czasowa, tego jestem w sumie bardzo ciekawa. Jeśli chodzi o restaurację, z której jest świetny widok na port, to niestety akurat splajtowała i trwa zmiana właściciela. Najpierw zaczniemy od migracji na ziemiach polskich od X do XVIII wieku, no bo wiadomo, że każda z tych migracji miała inne przyczyny, inny skutek, to się wiązało z różnymi rzeczami. Jesteśmy w tej pierwszej części wystawy. Jednej z moich ulubionych, ponieważ tutaj możecie zobaczyć, jakie języki funkcjonowały w tamtych czasach na terenie Polski. Widzicie? I część z tych języków jest już praktycznie zapomniana i normalnie możecie zobaczyć, czy działa.
Okej, pewnie nie będzie tego słychać, ale jeśli nadepniecie, to każdy z tych języków jest możliwy do usłyszenia. Tutaj dochodzimy do jednego z takich głównych wątków muzeum, czyli mamy rodzinę Sikorów, która mieszka w Galicji. Jak wiemy, Galicja jest bardzo biednym regionem. Mimo że jest tam ropa i tak dalej, to generalnie żyje się ciężko. Wydaje mi się, że teraz jest troszkę większa świadomość tego, w jakich warunkach żyli kiedyś ludzie, od kiedy wyszła ta książka Chłopki. I wiele osób po prostu mogło sobie nie zdawać sprawy, jak to życie kiedyś wyglądało. I mamy tutaj przykład rodziny, która po prostu chce zawalczyć o lepsze jutro i pod wpływem jakichś tam reklam decyduje się na kupno biletów i wyjazd na stałe do Stanów Zjednoczonych. No i teraz wyobraźcie sobie szok takiej bardzo ubogiej rodziny, która musi się dostać do Rzeszowa, gdzie jest początek w zasadzie jej podróży. Rodziny, która nie wiadomo, czy w ogóle kiedykolwiek opuszczała tę wieś, a jeśli ją opuściła, to tylko po to zwykle, żeby pojechać gdzieś na targ, pohandlować. Możemy sobie wyobrazić ten szok technologiczny, jaki oni musieli przeżywać, a pamiętajmy, że jest to dopiero pierwszy etap ich podróży. Tu mamy taką już podróż przez Atlantyk, czyli wejście na ten statek. Tak pakowano bagaże, ale żeby dostać się na ten statek, to trzeba było być zdrowym, ponieważ nie przyjmowano chorych osób na teren Stanów Zjednoczonych. Trzeba było przejść selekcję. Przewoźnicy musieli na własny koszt tych ludzi do Europy odsyłać. Nikt tego oczywiście nie chciał, bo było to nieopłacalne, więc starano się zminimalizować to ryzyko i były takie bardzo szczegółowe oględziny, czyli nie można było być w ciąży, nie można było mieć wszów, zapalenia oczu, różnych dziwnych chorób, które dzisiaj już są, tutaj możecie zobaczyć, no praktycznie niespotykane, chociaż kto wie, bo ostatnio mamy chyba wielki powrót niektórych, zanik mięśni, kołtun, żebracy karani sądownie, widzicie, niezamężne kobiety w ciąży i tak dalej. Tu mniej więcej możemy zobaczyć, jak to wyglądało, no ale na pewno sama wystawa nie jest w stanie oddać tego, jak naprawdę bardzo ciężkie były to warunki i po prostu nie była to podróż dla każdego. No i mamy tu w końcu, jesteśmy w Nowym Jorku po bardzo, bardzo wyczerpującej podróży, po tym całym szoku technologicznym, jaki przeżyliśmy. No i pierwsze, na co trafiamy, to właśnie ta obdukcja medyczna. Mam nadzieję, bardzo bym chciała polecić w najbliższym czasie, póki moja przyjaciółka mieszka w Nowym Jorku, odwiedzić i pokazać Wam tą historię z drugiej strony, jak to tam wygląda, jak tam się tworzyła ta społeczność. Kolejnym etapem jest druga wojna światowa. No tutaj już nie muszę tłumaczyć, skąd się wzięła, jakie przyniosła skutki. Jednym z takich miejsc, gdzie deportowani byli Polacy, był oczywiście Sybir. O tym słyszeli chyba wszyscy, warunki, jakie panowały w tych bydlęcych wagonach, też znamy wszyscy, ale zawsze warto gdzieś tę historię sobie bardziej poznać.
Jezu, aż mam dreszcze, jak o tym mówię, bardziej uzmysłowić, jak bardzo to było dramatyczne, ale powiem też jako ciekawostkę, że Polacy na Sybir byli wysyłani już wcześniej. Oczywiście ta główna fala miała miejsce w trakcie II wojny światowej, ale już byli tam Polacy zesłani w innych czasach i do dziś funkcjonują ciekawostki na ich temat, no bo wyjeżdżali ludzie elitarni, wykształceni, tacy, którzy coś tam na miejscu czasami potrafili po prostu zrobić dla lokalnych mieszkańców, Bogu ducha winnych temu, co władze tamte wyprawiały, tak? No bo to byli po prostu gdzieś tam prości ludzie żyjący w tych trudnych warunkach od lat i nie sądzę, żeby oni mieli jakieś sprecyzowane poglądy, czy nawet jakieś takie ciągoty do tego, aby mieć narodowość, bo kiedyś, wbrew temu, co część osób myśli, no nie było to tak, że po prostu ludzie bili się za te kraje, oni byli bardziej po prostu zawłaszczani. A tu już przechodzimy do przyjemnych tematów, czyli do Polaków na świecie współcześnie. Do tego jest naprawdę ogrom. Jesteśmy na całym świecie, na każdym kontynencie praktycznie. Nie będę Wam tutaj też tego spoilerować, to są bardzo, bardzo fajne historie. Roleczkę z Monte Cassino znajdziecie na moim Instagramie i z kilku innych tego typu miejsc powiązanych z polską historią również. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie tego więcej. I warto tutaj sobie też poświęcić czas, żeby się z tymi historiami zapoznać. Tutaj niestety raczej nie uda mi się nagrać całego pomieszczenia, ale jest to element wystawy związany ze stanem wojennym i emigracją. Jak wiemy, były to ogromne ograniczenia, zagrożenie bezpieczeństwa życia dla wielu osób i oczywiście ogromne braki we wszystkich podstawowych towarach. Kolejna fala emigracji bardzo politycznej, chociaż też ludzi, którzy po prostu szukali lepszego życia, nie wytrzymali tego psychicznie, wyjechali do rodzin. No i fala też oczywiście przemytu, tak? Dobra, uda mi się chyba podejść. Zobaczcie, tutaj mamy kultowego malucha, a tutaj mamy taką mapkę tego, gdzie można było umieścić różne rzeczy i w nim przemycić. Oprócz tego, że po prostu są to ciekawe historie, no to jest to naprawdę gigantyczna dawka wiedzy nie tylko dla dzieci, bo jak wiemy, dużo osób dorosłych gdzieś tam na tej historii nie uważało, bo była ona po prostu prowadzona w sposób nudny, a tak naprawdę, mam nadzieję, jak Wam prezentuję, jest ona naprawdę warta poznania. Ale że Kult będzie leciał w muzeum, to się nie spodziewałam. Bardzo mi jest miło. Mamy też salę tutaj specjalnie dedykowaną dla dzieci. Kupując taki bilet do Ameryki 120 lat temu, kupowaliśmy jeden bilet właśnie gdzieś w takim Rzeszowie i on wystarczał nam już za wszystko. Nie musieliśmy kupować osobnych biletów na nic. Przyjeżdżaliśmy tutaj, oczywiście jeśli mieliśmy kasę, to nawet nasz bagaż był już załadowany na statek i nie musieliśmy tak naprawdę opuszczać tego dworca, bo wejście na statek było bezpośrednio z dworca. Tutaj to dokładnie widać, jaki to jest ładny i duży budynek. No i po prostu stąd było wejście. Tak to wygląda współcześnie.
Ta zajawka, że odwiedzicie to muzeum. Mam nadzieję, że ono będzie się dalej gdzieś tam rozwijać. Jest tu też bardzo dużo fajnych warsztatów organizowanych, takich, w których możecie poszukać sobie na przykład swoich własnych korzeni. Oczywiście przy niektórych stanowiskach i tak możecie już to robić w jakiś sposób, ale są też takie dedykowane akcje. Okej, już troszkę luźniej, to Wam mogę tak na spokojniej pokazać wnętrze tego dworca. Znaczy no dzisiaj już wnętrze muzeum. Oczywiście klasycznie sklepik z pamiątkami, toaleta, szatnia, wszystko jest tu bardzo nowocześnie. To mój drugi odcinek, który nagrałam w takiej formie, że sama montuję, taki po prostu vlog chyba to się nazywa. Poprzedni jest z Twierdzy Leśniewo, jeśli Wam się podobało, to będzie mi bardzo miło, jak skomentujecie, zostawicie tego lajka, tą subskrypcję czy coś takiego. No i mam nadzieję, że uda mi się ponagrywać tego więcej. Tym razem używałam mikrofonu, takiego tego włochacza z DJI, także mam nadzieję, że coś tam pomógł z jakością dźwięku, która ostatnio nie była najlepsza. Dzięki, do zobaczenia.